Poważnie. Chcę Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje, a nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli, Berlina czy Waszyngtonu. Chcę Polski dumnej z naszej pięknej historii, prowadzącej poważną polską politykę historyczną i asertywną politykę zagraniczną. Ale chcę Polski dumnej, zamieszkałej przez dumnych i wolnych Polaków, przez ludzi, którzy są panami swojego losu, kowalami swojego życia, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychować swoje dzieci, czego chcą je uczyć, na co chcą wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze, bo to jest nasze życie i nikomu nic do tego. Każdy z nas ma tylko jedno życie i ma prawo przeżyć je po swojemu, tak jak sam chce, a nie jak wymyślili sobie jacyś politycy. Chcę Polski bogatej, bogatej bogactwem Polaków, z niskimi, prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami, z bezpieczeństwem energetycznym, żywnościowym, z gospodarką opartą o polskie przedsiębiorstwa, no i Polski bezpiecznej, ze szczelnymi granicami i bezpiecznymi ulicami. Taka Polska mi się marzy, silna, dumna, bogata i bezpieczna. I mam wielką nadzieję, że już niedługo w Polsce coś się zmieni, że już niedługo w Polsce będzie inaczej i taką Polskę razem zbudujemy. Będziemy w niej żyli z naszymi rodzinami i zostawimy ją naszym dzieciom i wnukom. I mam też nadzieję, że Państwo również chcecie takiej Polski. Chcecie mieć niskie i proste podatki? Szczelne granice? Prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy? To głosujcie mnie w tych wyborach osiemnastego maja. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję Wrocław, bardzo dziękuję, do zobaczenia. Bardzo dziękuję. Dzięki Wrocław.